Witam Państwa, Karol Biernacki, PROCAM Polska. Znajdujemy się na południu Kujaw. Jesteśmy w miejscu, gdzie znajdują się pola demonstracyjne odmian kukurydzy z oferty PROCAM. I chciałbym przedstawić Państwu dzisiaj dwa doskonałe preparaty biologiczne, które były tutaj stosowane, a są nimi preparat BaktoTarcza i preparat AzotoPower. Jeśli chodzi o Baktotarczę, to jest to probiotyk dla roślin, który poprawia zdrowotność, stymuluje rośliny do lepszego wzrostu, poprawia wigor i też odporność na czynniki stresowe, oraz preparat AzotoPower, który wiąże azot atmosferyczny z powietrza i udostępnia go roślinom. Tak wyglądają rośliny po zastosowaniu preparatów AzotoPower i BaktoTarcza. Mamy tutaj odmianę Syngenta Brenton. Jest to wczesny mieszaniec ziarnowy. Mamy tutaj glebę lekką klasy czwartej i piątej. No i rzuca się w oczy przede wszystkim bardzo dobry wigor roślin, zieloność, ale także przede wszystkim bardzo dobra zdrowotność, zarówno liści, jak i łodyg, ale też kolb. Proszę zobaczyć. Preparaty BaktoTarcza i AzotoPower bardzo pozytywnie wpływają także na odporność roślin na stresy, w tym także na stres suszy, chociażby poprzez to, że obniżają temperaturę rośliny i stymulują system korzeniowy. A tak wygląda ta sama odmiana bez zastosowania preparatów AzotoPower i BaktoTarcza. Widzimy gołym okiem, że zdrowotność, a przede wszystkim wigor roślin jest tutaj o wiele gorszy. A tutaj mamy porównanie losowo wybranych kolb. Po lewej stronie ekranu są kolby z roślin, na których był stosowany AzotoPower i BaktoTarcza. Po prawej stronie ekranu kolby z roślin, gdzie te preparaty nie były stosowane. No i widzimy wyraźnie, że po zastosowaniu biologicznych preparatów kolby są dorodniejsze.
ale też jest lepsza ich zdrowotność. Tam, gdzie nie był stosowany AzotoPower i BaktoTarcza, widzimy wyraźnie ogniska Fusarios. Natomiast po lewej stronie na roślinach traktowanych preparatami biologicznymi takich ognisk nie ma. Jest też lepsze zaziarnienie kolb i większa ilość rzędów ziarna. Natomiast to, jak przełoży się zastosowanie wymienionych preparatów na plon ziarna, sprawdzimy podczas zbioru. Natomiast już teraz zapraszam Państwa na warsztaty kukurydziane, które odbędą się niebawem, gdzie będzie można poznać więcej szczegółów i ciekawostek dotyczących preparatów AzotoPower, BaktoTarcza, jak i innych rozwiązań, które były tutaj stosowane, oraz będzie można obejrzeć kolekcję odmian z oferty PROCAM. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia.